Mężczyzna stojący na ulicy mówi do dziewczyny: czy możesz mi pomóc? Dziewczyna pyta: powiedz, w czym mam pomóc? Starszy mężczyzna odpowiada: moje sznurówki są rozwiązane. Czy mogłabyś je zawiązać? Zaskoczona pyta: ja? Staruszek mówi: tak, zraniłem rękę i nie mogę ich zawiązać. W jego głosie wyraźnie słychać bezsilność. Dziewczyna mówi: dobrze, zaraz to zrobię. Kiedy się schyla, fala czułości wypełnia jej serce. Po chwili staruszek mówi: nie jadłem od trzech dni. Czy mogłabyś dać mi coś do jedzenia? Słysząc to, serce dziewczyny napełnia się smutkiem, jakby odczuwała jego ból. Odpowiada: nie mam teraz nic do jedzenia przy sobie. Staruszek mówi: gdybyś dała mi trochę pieniędzy, Bóg by ci to wynagrodził. Dziewczyna odpowiada: jeśli pójdziesz ze mną do mojego domu, dam ci jedzenie. W jej głosie słychać szczerość i współczucie. Staruszek mówi: jestem bardzo głodny. Dobrze, pójdę z tobą. Dziewczyna mówi: usiądź tutaj, przyniosę ci coś do jedzenia. Wraca z jedzeniem i mówi: nie miałam kary, tylko ogórki i chleb. W jej oczach pojawia się lekki żal, że nie może zaoferować czegoś lepszego. Staruszek mówi: jestem bardzo głodny. Nawet suchy chleb bym zjadł. I dodaje: córko, masz wielkie serce. Sama żyjesz skromnie, a mimo to dajesz jedzenie obcemu człowiekowi. Dziewczyna mówi: moja mama zawsze powtarza, że nakarmić głodnego to wielkie błogosławieństwo. Miałam jedzenie, więc się podzieliłam. Gdybym nie miała, nie mogłabym pomóc. Staruszek pyta: mieszkasz tu sama? Na chwilę powaga pojawia się na jej twarzy. Jakby przeglądała w myślach swoje życie. Odpowiada: nie, mieszkam z mężem. Staruszek pyta: poszedł do pracy? Dziewczyna odpowiada: nie, jest w szpitalu. Miał wypadek wracając z pracy. Jej głos się łamie. Staruszek mówi: nie martw się, wszystko będzie dobrze. Dziewczyna dodaje: martwię się, bo nie mam pieniędzy na opłacenie rachunków szpitalnych. Właśnie wróciłam stamtąd i jestem wyczerpana. Nie wiem, skąd wezmę tyle pieniędzy. Wtedy staruszek zdejmuje bandaż z szyi. Dziewczyna pyta zaskoczona: co pan robi? Mężczyzna odpowiada: jestem całkowicie zdrowy. Dziewczyna pyta: więc dlaczego miał pan ten bandaż? Staruszek mówi: w imieniu Fundacji Sasta Hajtalawat sprawdzam w ten sposób, ile człowieczeństwa pozostało w ludziach. A dziś pokazałaś mi, że dobroć wciąż istnieje na świecie. Prosiłem wcześniej o pomoc wiele osób, ale nikt nie pomógł. Ty, mimo własnych trudności, pomogłaś z serca. I dodaje: teraz się nie martw. Nasza fundacja pokryje wszystkie koszty leczenia twojego męża. Dziewczyna z przejęciem pyta: naprawdę? Na moment jej serce zamiera, a w oczach pojawia się nadzieja. Mężczyzna mówi: najpierw ty pokazałaś nam człowieczeństwo, teraz my pokażemy je tobie. Chodź ze mną do szpitala, zapłacę cały rachunek. Dziewczyna bardzo szczęśliwa mówi: w jednej chwili uwolnił mnie pan od tylu zmartwień. Bardzo dziękuję. Prawdziwa dobroć to pomagać innym, nawet gdy życie wystawia cię na próbę.